Witam koleżanki i kolegów. 19 stycznia 2025 i zobaczymy, jak tam mają się rodzinki. Dzisiaj właśnie przyniosłem ten ulik z zapasowymi matkami, bo stwierdziłem tam, że jest w złym miejscu, bo za blisko sąsiadów i by się pszczoły oblatywały i mógłby być problem, i go przeniosłem dzisiaj tutaj. Ale nie będziemy chyba do niego zaglądać, chyba że pod koniec, bo jak był ruszany, to pewnie pszczoły się zdenerwowały trochę. Zobaczymy tutaj w tej mojej pasiece. Mam zamiar jechać jeszcze tam na Rodos i zobaczyć, co tam jest. Tutaj najsłabsza moja rodzina. Mamy godzinę 12 i tak o, już zaczyna słońce w styczniu wychodzić za tą szopę. Pod koniec stycznia, tak jak mówiłem, to słońce zaczyna świecić na ule. Może nawet nie pod koniec, tylko bardziej w połowie lutego. Nie wiem, czy tam je widać. Włączyłem latarkę. Mówię, tu są chyba 4 uliczki pszczoły. Zaraz zobaczymy tutaj. Tu są, to jest raz, dwa. Nie wiem, czy wyostrzy. Tu są trzy. Trzy uliczki pszczoły, to jest najsłabsza rodzina. Ona taka słaba poszła do zimowli, ale to nie ma znaczenia, bo one dostaną pszczołę z ulików odkładowych. Nie odkładowych, tylko z ulików weselnych. Ja może będę robił pauzę. No, ta rodzina dostanie pszczołę z ulików weselnych. Tu jest bardzo nisko rodzina. Prawie że jej nie widać. Aktywne pszczoły tutaj gdzieś są. Są. Może w tą stronę telefon, bo też są. To w sumie 5-6 uliczek. Pszczół tutaj nie widać na dennicy. To jest fajna rodzina. To jest chyba H47.
I tak jak widzicie, te moje tuje tutaj przed ulami, kiedy się mnie pytał ktoś, czemu tak blisko tuje posadziłem. No to dlatego, żeby właśnie to słońce nie kusiło pszczół do nadmiernego wylatywania, bo wiadomo, że jak słońce poświeci ładnie, tak jak dzisiaj, to one będą chciały wylatywać. A po co mają wylatywać? No tutaj te się nie zdążyły przeprowadzić uliczkę dalej i skrzepły. No, tutaj to słońce będzie dopiero w połowie lutego, koniec stycznia, połowę lutego tak świeci na te ule. I ja myślę, że to jest tak akuratny termin, żeby pszczoły zaczęły cokolwiek robić. O, tak mają. Tu na tym wcześniejszym. No, tu mają tak. Nie muszą się oblatywać, to po co? Tu jest ta na dwóch korpusach rodzina. No. Też się mają bardzo dobrze. Tam chyba raczej nie będzie widać, co tam na dole. Nic nie widać na dole. Dobrze, ja was zamykam. No i zobaczymy od razu, co na dennicy. No a tutaj taka brudna dennica jest taka. Tu nie wiem, tu syrop chyba jest. No. No zobaczymy od razu tutaj obok. Tutaj coś tu chyba połaziło, bo jest... Coś tu musiało połazić po tym. Tu nie patrzcie, że tutaj, właściwie tutaj nie ma wody, ale woda tutaj może być, bo wlatuje tutaj, tędy. No to tutaj wszystko siedzi z przodu. Tu skrzepnięte. 0 stopni jest teraz, jakby ktoś był zainteresowany tym, w jakiej temperaturze grzebie. 0 stopni jest. Czy tutaj coś leży? Też nie za bardzo. O, zobaczcie, ile mają pokarmu. Tutaj wszystko z tyłu to jest zasklepiony pokarm. Ja nie rozumiem, jak może komuś zabraknąć pokarmu w połowie zimy. Naprawdę mi jest to ciężko zrozumieć.
Teoretycznie zawsze się to dzieje, że jest mało pokarmu, bo pszczoła idzie z czerwiem do zimowli i tu się robi problem, bo trzeba wykarmić siebie, czerw, ogrzać i wtedy się robi problem z pokarmem. Tutaj widzę coś jest, o, jakiś coś, kropelka wody. Okej. Od samego początku, od samej zimowli siedzą z przodu. No tutaj tak jest. Już jest większy ten kłąb. Albo przeszedł już z przodu na tył bardziej. No coś nie może mi wejść to. Jakieś martwe pszczoły. Pewnie wylazły. No, już przenoszą tutaj z tyłu już. Tu się zrobiło cieplej trochę. Już przenoszą. A później są skrzepnięte, bo nie zdążą wrócić. No, coś tu na mnie się rzuciło. Dobra, zamykamy, bo ale generalnie dobrze jest. Te są troszkę luźniejsze, może słońce jakoś przyświeciło tu na nie. Tutaj trochę leży pszczoły, widzę. No ale musi leżeć, no nie ma takiej opcji, żeby nie leżała. Muszę dokładnie te nitki wkładać, bo później przez te nitki ciągnie mi wodę. Tu jest też rodzina na dwóch korpusach. Aha, to jest ta rodzina, widzicie tutaj tą długą uliczkę. Ja im tutaj przekładałem ramkę, bo się tak jakoś dziwnie uwiązały i jakieś 2 tygodnie temu chyba im przekładałem tu ramkę. No widzicie, siedzą tu od pierwszej, od końca do końca. Tak mówię, jakoś niefortunnie się uwiązały. I ja im zabrałem ramkę stąd, ramkę stąd, przełożyłem. Na początku ruszyłem wszystkie ramki delikatnie, żeby się dało je radę przesunąć. Przesunąłem całość. Wziąłem tą ramkę, przełożyłem na tą stronę. I widzę, że znowu będzie trzeba tak zrobić, bo im jest po prostu chyba cieplej tu przy tym zatworze, przy tym styrodurze i no tam sobie siedzą. No ale rodzina siedzi tu.
Tutaj też siedzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To 7 jest od początku do końca. No ale dlatego mają dwa korpusy. Nie? Dobrze, ja im zamknę, bo coś zaczynają latać. Pamiętajcie, lepiej zajrzeć do uli, niż do nich nie zaglądać. Bo wy im nic złego nie zrobicie, że wy teraz zaglądacie. Co to jest, jakby było minus 30 czy coś takiego, no to może. Chociaż też by to nie zrobiło na nich wielkiego znaczenia, wrażenia. Lepiej zaglądać. To im się teraz nic nie stanie, że my tutaj im trochę pootwieramy. Są. Są. A gdybyśmy mieli nie zaglądać, no to mógłby się zrobić problem. Ja wiem, że im nie zabraknie jedzenia. Po prostu zaglądam, bo jest niedziela, nie mam co robić, to sobie zajrzę do nich. A tak nie muszę. Zobaczcie, ile tu mają jedzenia. To wszystko nabite jest do pełna. A jak pszczoły zjedzą syrop i nie mają co jeść, no to później jedzą pierzgę. A jak jedzą pierzgę, no to wiecie, co się dzieje, nie? To trzeba się opróżnić. Jak jecie gęste, no to trzeba się wypróżnić, a jak nie można wylecieć, no to się trzeba opróżnić gdzie bądź, czyli w domu. To jest silna rodzina, bardzo silna. Generalnie pokarmem pszczoły nie jest pierzga. One tego nie powinny jeść. Od tego są węglowodany, czyli syrop, miód. A pyłek jest do karmienia matki i larw. No ale jak nie ma co jeść, no to trzeba i zjeść to. Taka prawda. A później są obsrane ramki. No też ładnie siedzi rodzina.
No też tak jest parę uliczek. Mówię, tam jest jedna taka słaba rodzina. Ale ona dostanie tą pszczołę z ulików weselnych. To będzie wręcz nawet silna. Dobrze, zobaczymy tam te dwie rodziny jeszcze. Ona, te dwie rodziny, słońce trochę świeci bardziej, bo tu jest taka przerwa pomiędzy domami. No ale chyba nie chce im się wylatywać. No, zrobimy. Jest ta rodzina taka bardziej obronna. Są pszczoły. 2, 3, 4, 5, 6. 6 uliczek. Tu znowu jakieś skrzepnięta pszczoła, które przenosiły, pewno było ciepło i przenosiły i nie zdążyły z powrotem przejść. Właśnie dlatego to ciepło jest niedobre. Pszczołom się wydaje, że jest ciepło, że można sobie przejść z boku ramki, przenieść pokarm z ramek i przechodzą i później robi się problem, bo nie mogą wrócić. No widzicie, jeszcze mają. To jest źle, 1/3 drogi pokarmowej. Trochę później na wiosnę, szybciej ten na wiosnę. Ja już chcę w lutym, w połowie lutego zacząć już ule, górę uli ocieplać. No tu jest jakaś woda, ale tu widzicie, woda weszła tutaj. O, tu wleciała woda i jest po prostu krzywa ta płyta i tam na środku się skupiła ta woda. No ale to jest raz, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek. Zobaczymy, czy tak jest. 7 uliczek. Zaraz przełożę daszek. No te były takie ruchliwe cały czas. Ciekawe, czy tutaj coś się wydarzyło z matką, czy... No nawet słychać, że one... Matki mamy zapasowe, 6 sztuk mam. Także gdyby coś było z nimi, nie, z matką tutaj nie tak, to musiałbym zobaczyć, wyciągnąć. No tu są aż od tej uliczki. Tu, tutaj nie wiem. Może tutaj przenosiły. Tu przenoszę.
Raz, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, 7 uliczek niech jest, tak jak było tam. Chyba że one tak po prostu mają, że jak się je otworzy, to no teraz się uspokoiły. Być może tak mają, że jak im się otworzy, to trochę zaczynają panikować. Ok, zobaczymy jeszcze może do tego ula z zapasowymi matkami. Albo być może one się tak trochę ruszyły, bo no widzicie, słońce świeci na ten ul dość ładnie. To może im się ciepło zruszyło i trochę się ruszyły. Zobaczymy, czy te się tutaj już uspokoiły. Posłucham. Teoretycznie jest spokój. Chociaż tak nie do końca słychać je. Siedzą wszędzie. Tutaj nie widzę, żeby były, ale siedzą tutaj. O, tu się zaczyna rodzinka. Tu jest jedna uliczka. Tu jest druga uliczka. Właściwie tutaj są tylko dwie uliczki, bo tyle widać. Tak samo tutaj obok. Widzicie, tutaj jest, no to białe to jest przegroda. I z lewej strony jedna uliczka, ramka. Tu jest uliczka zamknięta. Tu jest druga, trzecia uliczka. I tu jest to białe, to jest znowu przegroda, ramka, uliczka. I znowu ramka, uliczka zamknięta i uliczka otwarta. Także siedzą. Ja z tego zrobię rodzinę. Zabiorę dwie matki, zostawię jedną tam na środku tutaj, bo tu jest buckfast, nie wiem czy wiecie, ja lubię buckfasty. I z tego będzie ładna rodzina. To czyli ta rodzina będzie miała raz, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć uliczek pszczoły. Bo tu naprawdę jest na bogato tej pszczoły. Dobra, bo zaczynają mi przez kratę wychodzić. No i tu z tego zostanie utworzona rodzina dodatkowa. Wyloty mają zamknięte, bo ja, tak jak mówiłem, przenosiłem je tutaj w to miejsce i nie chciałem, żeby wylatywały, bo się pogubią. Pojadę na tą drugą pasiekę na Rodos, to może tam coś też nagram. Pojadę skontrolować. Ok. Pozdrawiam, pasieka w centrum miasta.